Inne spojrzenie, nie ankieta, a projekt, konkretne działanie, które chcą zrobić, już wychodzi nie od jednej osoby, tylko od grupy osób, tak, czy od stowarzyszenia.
Ma obowiązek do projektu dołączyć listę osób, które są w grupie nieformalnej, czy to pomijamy?
Wydaje mi się, że
Chyba nie.
Czy to po prostu
nie.
Mamy to na przykład w tym.
w opisie dalej?
W wniosku, tak?
Czy osoby w tej grupie muszą być zameldowane w gminie?
Tak. Bo tu już, przepraszam, jeszcze tylko tu, bo mówisz, to macie i 100 członków,
Muszą być mieszkańcami gminy?
Znaczy, no jest tak.
ale to nie jest grupa nieformalna, tak?
Okej.
A nieformalne są mniej liczne. I tu na przykład jest koordynator danego projektu, koordynator lider, ten, który się tam podpisuje, i członkowie.
Okej. I członkowie.
Osób, to też słuszne pytanie, działanie musi być na terenie naszej gminy.
Mhm. Mhm.
A jeżeli będą wspierać i tu przyjeżdża sobie ktoś bo sympatyzuje z naszą gminą, myślę, że może być, nie musi być mieszkańcem.
Mhm. Czyli nie muszą. No tak, tylko że cały projekt, ale poczekajcie, bo działanie ma aktywizować mieszkańców, tak?
Tylko żeby działanie było na naszym terenie. Stepniczka. Tak, bo mamy też założenie tak w swoim projekcie, że na tym spotkaniu będą przedstawiciele grup nieformalnych.
Jeśli o potrzeby mieszkańców, dużo jest potrzeb typu zajęcia na świeżym powietrzu. Bardzo dużo na świeżym powietrzu i w miejscach turystycznie atrakcyjnych.
Atrakcyjne.
Zajęcia sportowe, ale także koncerty, warsztaty, różnego rodzaju szkolenia, biesiady, tak gdzie wspólnie mieszkańcy mogą przebywać razem.
Indywidualnych preferencji osób wypełniających. Takie odpowiedzi, które się powtarzały chyba najwięcej, to jeżeli na przykład chodzi o pytanie, co lubię robić w wolnym czasie, to że lubię czytać książki, jeździć na rowerze. To były dwie pierwsze pozycje, które się pojawiły.
Co będzie, co zamierzam, żeby było, <clears throat> żeby powstał film, dokumentalny film o pasjonatach tutaj z terenów gminy Stepnica, żeby wyłowić osoby, które mają jakieś pasje, którzy coś robią tutaj takiego, no coś innego, tak, coś ciekawego.
Warsztatu nauczyć osoby młodsze i starsze prostych ściegów. Na przykład uszyć pościel, podszyć firankę.
To będzie nocne kino pod gwiazdami.
Co? Pod gwiazdami co?
Tak, nocne kino pod gwiazdami. Z tym, że będziemy tu z Domu Kultury wypożyczali sprzęt i wspólne wykonywanie tablicy wjazdowej do Czarnocina przez dzieci i młodzież.
Żeby dla nich ten czas był też fajnie wykorzystany i żeby to też było takie wspólne rodzinne, to dzieciaki będą przychodzić z mamami, będą też przychodzić tatusiowie, tak, żeby razem wyjść, razem wrócić, razem pobyć i też, żeby ten czas wtedy dzieciakom, kiedy my ćwiczymy, jakoś im bardziej.
Muzyczno.
Muzyczno-teatralna jesień kulturalna.
Kulturą na ty. Następny projekt. Muzyczno-teatralna jesień kulturalna, która otrzymała 299 punktów. Zajęcia Bomba zajęć w Czarnocinie 226 punktów. Projekt Młodzi Reporterzy, który otrzymał 306 punktów. Obudzić kreatywność 327 punktów. Projekt Przyjaciela Mam otrzymał 295 punktów. I Dzień Sąsiada, ostatni, który nam tutaj przyszedł, otrzymał, dokładnie mówiąc, 304. Maj, czerwiec, lipiec, dotrwałyśmy do końca.
Tak, i nareszcie koniec. A od września startujemy.
Nareszcie koniec.
I bardzo, bardzo aktywne i intensywne 2 miesiące.
I bardzo dobrze startujemy.
I się będzie działo.
Teraz się dopiero zacznie, bo tak naprawdę 3 pierwsze miesiące to było dopiero zalążek tego i podwalina tego, co